Podpułkownik dyplomowany Zygmunt Berling. Jego nazwisko jest synonimem zdrady. Wydaje się, że drugim takim oficerem, który równie mocnym synonimem zdrady jest jego nazwisko, był tylko jeszcze Michał Rola-Żymierski. Dwóch oficerów Wojska Polskiego sprzed trzydziestego dziewiątego roku. Berling był do trzydziestego dziewiątego roku, do lipca, oficerem służby czynnej Wojska Polskiego. Był legionistą pierwszej brygady, oficerem słynnego piątego Pułku Piechoty Zuchowatych, żołnierzem dyplomowanym, oficerem dyplomowanym, ukończył Wyższą Szkołę Wojenną. Jego karierę przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem przerwano gwałtownie. Został przeniesiony w stan nieczynny. Miało na to wpływ przynajmniej parę sytuacji, a jedną z nich była choćby nawet oskarżenie o bigamię, której Berling dokonał. W trzydziestym dziewiątym roku wzięty do niewoli przez Sowietów na terenie Litwy, został przewieziony do obozów N K W D, a następnie trafił do słynnej Willi Szczęścia w Małachowce. Tam, w tej Willi Szczęścia, rozpoczęła się droga zdrady Berlinga. To on napisał słynny list, czy był jednym z autorów słynnego listu do Stalina. To on zaczął się tam Sowietom sprzedawać. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, gdy zerwano stosunki polsko-sowieckie, to Berling początkowo stał się głównym faworytem Stalina do przywództwa tak zwanego odrodzonego Wojska Polskiego.
Nie znamy pojęcia pokoju dawnego.
Niech stąpi duch.